No, przypuszczam, że 20.
No troszeczkę mniej. Taka pewnie liczba dla większości, która jest pechową liczbą. Jak pani sądzi, jaka to jest?
13.
3.
Trochę więcej. Powiedziałbym, końcówka jest dobra, ale jeszcze by coś by trzeba było dodać.
Czyli 13.
Nie wiem, z 10? 19.
A jakiej liczby należy się wystrzegać?
13.
No to mi trudno powiedzieć. Znam, bo wiem nawet, gdzie pracuję, ale trudno gdzieś 4, 5.
Z 50. Z 50.
Na pewno?
Na pewno.
20?
No, znacznie więcej.
Z więcej. 5, 100.
Powiem ci, że tak dziesięciokrotnie więcej nawet.
O kurde, w województwie całym?
Tak.
No nie mam pojęcia, nie wiem.
No to ci powiem, że 213 takich orlików powstało.
No myślę, że jakieś 4.
Może około 100?
150.
20.
Więcej.
35.
Jeszcze więcej.
Wow, 40.
No to ja zaskoczę 73 medale.
Wow, to gratulacje dla tej pani.
20?
No, z 10.
Ja bym powiedział więcej.
20.
Jeszcze się licytujmy.
No, 40.
No to powiem, że 73.